I hej, cześć, siemano wam ludzie. E, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w G T A San Andreas. E, słuchajcie, e, wyszedłem sobie już z domku po zapisie, e, żeby wiecie, tak połazić, polatać, polatać e, i sprawdzić, jak będzie zachowywał się Fraps. I okazało się, że Fraps dużo, dużo, dużo lepiej e, nagrywa mi G T A San Andreas niż e, Bandicam.
Come on, fat boy. Fat boy, look at, look at, look who's here. It's Running Man. What you think you back on the set?
Także będę raczej Frapsem nagrywał i myślę, że będzie
I told you that, bruh.
That word don't mean shit around here.
wszystko ok.
Come on, man. Give me a break.
We gotta go hit up the hood.
Hey, C J.
Let them know you back on the set.
Jedyny właśnie minus nagrywania Frapsem, jak pewnie sami wiecie, duże pliki, nie?
Johnson Brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up.
Bandicam jednak ma mniejsze.
Start with our own set first.
Ale jakoś sobie z tym poradzimy, nie?
Later on, we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop.
No i tutaj będzie ta misja z psikaniem
Hey, wait up.
Ah, thought you hang with your brother, huh?
tych, tych, tych graffiti.
No, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You wanna drive?
Yeah, for sure.
Dobra, wsiądź do samochodu. Hmm. Mamy jechać, e, tak jak mówiłem, do zamalowywania tych pierdółek. A zobaczycie zresztą, jak to wygląda. O, proszę bardzo. Mamy pierwszą.
Watch for those rollers as I tag this up.
No dokładnie.
There's another two baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running.
No i my mamy teraz to badziestwo zamalować. Dobra. Jest. Teraz mamy kolejny, kolejny, gdzie my mamy kolejny? Czekajcie, gdzie to jest? A, tutaj. No i jest kolejny. Fajna sprawa właśnie, że można sobie poprzeskakiwać bez problemu. No i wracamy do auta.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Serio? Mamy na ich terytorium gdzieś jechać? <clears throat> Może być niebezpieczne, jeśli tam zbyt długo, na pewno przyciągniesz ich uwagę. W ogóle w psy wjechałem prawie. Przepraszam, w policjantów, panów policjantów.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Mhm, tylko że tu policja stoi. Już nie.
Dobra, mamy jeden tag. Tam idzie grupka, także ja tam nie będę szedł. Bo to by było troszkę jak samobójstwo. Tam w sumie też stoją. No ale cóż. Mus to mus, nie? Wrogowie. O, zobaczymy, co się będzie działo.
What the fuck?
Ginni!
Get that fool!
Welcome to America.
Gincie, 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 gincie. Dobra, mamy gdzieś tutaj uciekać. Już mamy jedną gwiazdkę. Pierwsza nasza gwiazdka w ogóle w tym G T A. Hopla. Dobra, wdrapuj się, chłopie, wdrapuj. I tu gdzieś jest... O, proszę bardzo. No i pięknie. O, ten już auto rozwalił.
Carl, quick, get in!
Hopla.
¿Qué onda, homie?
O, ten już przeszedł na drugą stronę, no spoko.
Get us back to the hood, C J.
That off
Dobra, wróć do domu. Nie mamy daleko w sumie.
C J, you asshole.
Sorry, nie moja wina.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you.
I started off
Pięknie. Plus szacunek. E, dobra. Ja sobie zapiszę misję. Standardowo. Kurczę, po domu nie da się biegać. Trochę lipa. O, skakać się przynajmniej da. Chociaż tyle dobrze, nie? Halo?
Yo, give me some love.
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Co kim?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just a bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
<laughs> Bitch! Lol.
Dobra, zobaczmy, co my tu mamy.
Hey, you gotta keep it real, man.
Man, nobody give a shit about the hood.
I do.
All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang tight.
I don't know, man.
What's up, y'all?
What's up, C J?
What's cracking?
Man, all they care about is smoking and money.
You can't knock a homie's hustle, sweet.
Man, them marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen.
Yeah, but they down with us, man.
All they down with is money. C J, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the Ballas are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it.
We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, you right. So you and Ryder go handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing.
You're naive, my friend. We gotta keep our focus.
We need some backup. You seen Beat Up?
Bidub. O!
Nah. But him and the homeboy Bear, <coughs> good to have on our side.
Oh, Big Bear? Yeah, them base slangers gonna be sorry now.
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
The hood's all messed up, huh?
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Okay, na piechotę naciśnij G, aby...
One of the families ain't up on it.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly, Grove Street don't bang no more.
Aha. Aha.
Yeah, just get blown.
Dobra, czyli jak coś to G mamy nacisnąć i że on wtedy wróci.
For sure.
No dobra, zobaczymy. Opla.
Hey, slow down, fool. You don't even know which store it is.
Whatever, man. This it?
Yeah, this it right here.
Open up! You sure he still live here?
Fool, I told you this it.
Open up!
Who the fuck is it? C J, the fuck you want? And get the fuck out of here.
Wait, hold up, man. What happened to for life, nigga?
The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here for you be laying on your back. Big Bear, come check this fool.
O kurde.
Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what?
Nah, the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear?
<laughs>
Hell yeah.
Hell yeah, what?
Hell yeah, sir.
Now go make that motherfucking toilet sparkle.
Oh, no, man.
Oh, man. Bear, come on.
Everyone likes to party sometimes, C J. I'll see you around.
Stay the fuck from round here, punk.
Hey, nigga, fuck you.
Man, this shit's fucked up.
I see what you mean now, man. If crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance.
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off.
Look like it's up to us then.
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
No i znajdźmy kogoś, kto... Pobij dealera narkotyków. Dawaj, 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 dawaj.
<clears throat> Przejdziemy tędy? No tak.
What you been drinking?
Hey, check it out. Somebody's selling to one of the homies.
Naszym ziomalom będziesz sprzedawał? Gnoju jeden!
Hey, partner, I'm working. Head up, you and me. Come on.
Nice try, asshole.
Man, you oh.
Wow!
Man, coming in my hood now.
Don't block me, homie.
Ho, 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 ho! Jaki wpieprz dostał?
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller O G from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Jeszcze kopa na koniec.
Hey, grab hold of that bat over there.
O tak, w końcu coś, coś lepszego.
Man, we on a serious mission now.
No ziomek, wsiadaj. Gdzie on jest? Pierdzielony gdzieś tam pobiegł dookoła.
Man, don't sweat it, homie. Everybody in the hood know Ballas a pussy. Ooh, wee. Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy w środku.
Good afternoon, Baller dope pushers. Grove Street O G's come to do damage.
<laughs> Jak mu wypieprzył.
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
You slept on, fool. Slept on. Ninja these motherfuckers.
Oh!
Can't hurt me, nigga. I'm a real baller.
Ah!
You hit like a girl, nigga. I thought you had something.
Hey, you better watch your...
Dobra, on dostał, ten jeszcze. Ho, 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 ho. Jak się wszyscy ruszają, <laughs> lol.
Got squabs, huh?
Nie wierzę w to. O Boże, kocham G T A. Dobra, lećmy te, w takim razie dalej.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
Dobra, ziomek, wsiadaj. Ale jazz.
For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me. Times change.
Oh, man, they gonna be mad at us.
And I warn the gang later. Now, just bask in the silence of victory, motherfucker.
<clears throat> To drifty? Jedziemy driftem.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure, though.
Later, homie.
No to co, w takim razie szybki zapisik, nie? Mega szybki zapisik. Dobra, na razie na jedyneczkę sobie zapisuję, ale później będę zapisywał na dwa, jak to ja zwykle robiłem. Mówię sorry za to pierdzielnięcie, ale to moja ręka e, i słuchawki.
What's happening with you, Ryder?
Respect has to be earned, sweet, just like money.
So what you saying? You don't respect me?
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
I'm hungry.
Oh, man, shit.
<laughs>
Hey, what's going on?
Man cannot live on bread alone. I know. I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man.
Man, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
What about some tacos?
Let's roll.
Tacos again? Hell no.
Chicken, man. No discussion.
Man, I don't want no chicken.
Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
Hm, no dobra. Mamy gdzieś jechać, coś sobie zjeść.
How moms get killed? We gotta talk about it.
We all gotta talk about it. They was going for Sweet.
How you supposed to
O shit.
Fantastic! You hit!
know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word.
Jakie autka fajne w ogóle tutaj, kurczę.
Too damn scared.
Jeździły.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
W sumie mi też by się coś przydało zjeść, nie? Hapsów mamy mało.
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number nine. Fat boy.
Give me a number nine, just like his.
Uh, let me get a number six with extra dip.
I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
O Jezu. <laughs> Serio? <laughs>
Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about moms.
I know, C J, I know. I mean, I'm just trying not to think about it, is all. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
Yeah, right, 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 right. Let's eat.
Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools.
I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
<laughs> Oh, shit. Trash can bitch.
Pass me my food.
Hey, hey, look. Kilo Trey scoping us out.
Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Drive by! Move it, C J. Hit it, go, go, go!
Dogoń wóz gangu.
Hit the gas, we got I T niggas.
Why you ain't blasting, Smoke?
I'll shoot him when I'm done eating.
Quit stuffing your motherfucking mouth.
Jak skończę jeść, lol.
Let's go. What are you doing?
I ain't stuffing, homie. I'm enjoying my meal. Hey, kill that asshole. <laughs> Ah, shit, this is a great sound.
Speed it up a little, we sit.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls.
Pierdziele, ale ich tu jest.
I'm trying to enjoy my food.
And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, Smoke, shoot!
Huh. Hey, I'm just finishing my fry.
No strzelaj, kurde.
Stab out of here, C J.
Czemu nie strzelają?
My special.
Oh, shit. Got ketchup all over the seat.
Ketchup się rozlał.
Let's roll.
The business at hand, motherfucker, the business at hand.
But these was clean pants.
Opla.
Come on, C J. Earn your keep.
Dobra. Ja tam sobie wezmę jeszcze właśnie broń. Broń się przyda, co jak co.
Damn, that was some serious shit.
Yeah, man, those baller fools won't try that again. Carl, let's get back to the Grove.
<clears throat> Się robi
All right, I'm on.
Oh, man, that food filled a hole.
się. No jak wziął chyba z dziesięć tych zestawów.
You chubby motherfucker. Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
Smoke, you wide, man. I mean, wide.
<laughs> That's one up for the Grove.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Yeah, it was getting cold.
<laughs> Co za typy.
Y'all coming in for a beer?
Nah, baby, I need to get back to the crib. C J, give me a ride.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
Aha, czyli jeszcze nie koniec misji, bo musimy zawieźć Smoka do jego domu.
Who's with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, huh?
What?
Nothing, nothing. Just some poetry I read.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
<laughs> Lol.
Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby. It's where my dogs is at.
Yeah, okay, homie.
Dobra.
Thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
He don't mean it, C J. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Misja wykonana. Dobra, zdałoby się teraz wrócić na naszą dzielnię. Mamy tam jakieś kurczę jeszcze zadanie, ale dobra jest. Ja sobie pojadę zapisać. O, widzicie, rozmazuje się w ogóle ten, nie? Ekran tak zajebiście. Świetna sprawa właśnie z tym rozmazywaniem. Kurczę, no eleganckie parkowanie.
Yeah.
Hey, C J, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, C J. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out. Later, man.
Aha, no tak, siłownia, pamiętam. Zawsze się pakowało C J-a na maksa. Jakieś tam nowe ciosy, treningi i tak dalej i fajnie się w sumie później biło, nie? I się nawet wygrywało. Dobra, jest dziewiąta. W sumie na pakernię mogę jeszcze podjechać, bo nawet bym zdążył. Dobra, czekajcie, pierwsza sobie mapkę w ogóle odpalę. W tej grze. Eee, pakiernia była tutaj. Dobra, to jedźmy na pakiernię. Jeszcze. <clears throat> Eee, czekajcie, czekajcie, gdzie to się właziło? Tu nie na rogu, chyba tylko na drugim rogu, tak? Chyba tutaj to było. O, dokładnie. Dobra. I tak, co my tu mieliśmy? Mogliśmy chyba na sztandze nawet popakować. czterdzieści funtów na początek, wybierz spacja. Pamiętam, że się którymś przyciskiem naciskało, naciskało, on pakował i pakował. Spacja lub lewy przycisk myszy. Aha, spacja i lewy. No dawaj, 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 dawaj. O Jezu, jaki słaby. O matko, dawaj C J, dawaj. Muskulatura zwiększona w niezłej formie, oby tak dalej. Dawaj. Więcej obra... No właśnie. No takie będą zadawały więcej obrażeń. To jest naprawdę spoko. Hopla.
To pamiętam, że nie można było za dużo ćwiczyć, bo coś tam mu się działo, że był przemęczony, przepracowany, coś tam, coś tam. Muskulatura plus. Widzę jeden. Dobra. Z pięćdziesiąt chyba dam radę zrobić, nie? Zwiększać chyba na razie nie ma co. Chociaż? Coraz lepiej idzie. Robisz się przypakowany. Przypakowany! Dawaj C J, dawaj, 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 chłopie. Muskulatura znowu urosła. Bardzo dobrze.
You won't lay a glove on me.
To co, do pięćdziesięciu jedziemy?
Think you can take me, huh?
Wyczerpałeś swój limit na dzisiaj. Wróć jutro. O, właśnie o tym mówiłem, że zbyt dużo się nie da niestety pakować. No tak, swoje musiał oczywiście.
Come on, I can take it.
Nie pamiętam, co było tutaj, czy można było...
Yo, you wanna learn some new moves?
Nocie nowych ciosów. Naciśnij N, aby... Hmm.
Try and build up a combo.
Suit yourself, Holmes, but the streets are mean, dude.
Aha, miałem nacisnąć Y.
Yo, you wanna... Man, you're an embarrassment. Get yourself some muscles first.
Aha! Wyśmiał mnie, lol! Nie wierzę w to. Tu nic nie zrobimy. Tu zrobimy. Na dzisiaj nie. Już niestety się nie da. To co nam pozostało? Jechać chyba tylko i zapisać, nie? Aha, właśnie tutaj przy tabie miałem coś, kurczę. Miałem zobaczyć właśnie, jak to wygląda, te statystyki wszystkie.
This fool I
Całe szczęście, że to nie jest tak daleko, co nie? Od domu C J'a. Ta pakiernia. Będzie można tam jeździć raz na jakiś czas i trzeba będzie o tym właśnie pamiętać. Żeby jednak tam po-, podjechać parę razy. Przypakować. Właśnie, co tu mamy? Szacunek, wytrzymałość, muskulatura, tłuszcz, atrakcyjność. Tłuszcz nam troszkę się zwiększył. Muskulatura aż nam się bardzo zwiększyła w sumie. Bo mieliśmy mało, mało co. Także nie jest źle. Dobra, zapiszmy sobie tutaj jeszcze. No i dobra, okej, kochani, słuchajcie, troszkę C J'a przypakowaliśmy, troszkę misji porobiliśmy, ale to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie go ocenić, zostawić łapy w górę. No i do zobaczyska w kolejnym. Trzymajcie się, hej!